Katedra to wytwór geniuszu architektów, ale i budowla mistyczna. Wyrasta z ziemi, a strzela ku niebu. Wznosi się ponad ludzkie siedziby, zachwyca konstrukcją, grą świateł w witrażach i każdym detalem. Łączy profanum z sacrum, przeszłość z przyszłością. Ten fenomen pokazuje najnowsza wystawa w Nowotarskiej Galerii Jatki. Podziw dla katedralnych zabytków, cudów z kamienia i cegły nasiąkniętych ludzką modlitwą, mających swoją historię, niepokonanych przez czas, łączy pracę dwóch artystów, profesora Adama Pociechy i Andrzeja Wampy-Karbińskiego. Łączy ich jednak i coś więcej. Przyjaźń, której absolwenci Państwowego Liceum Sztuk Plastycznych w Nowym Wiśniczu wierni są od lat i która twórczo się rozwija. Obaj artyści, o wrażliwości ukształtowanej przez dobrą szkołę, lubią się, spotykają, wystawiają wspólnie, choć na co dzień funkcjonują w różnych miejscach. Profesor Adam Pociecha, autor inspirujących wyobraźnię rysunków i grafik, absolwent Krakowskiej Akademii, dydaktycznie związany jest z jej filią w Katowicach i z Akademią Śląską. W kraju i za granicą zdążył zorganizować siedemdziesiąt cztery indywidualne wystawy. Ponadto wziął udział w przeszło czterystu ekspozycjach na całym świecie. Jako znakomity pedagog jest też twórcą autorskich projektów i programów nauczania. Nic dziwnego, że jego dokonania uhonorowało wiele nagród, wyróżnień, odznaczeń i stypendiów, między innymi dwukrotnie Biennale Grafiki Orense w Hiszpanii.
Wcześniej rysowałem tylko ludzi. Od jakiegoś, od dwudziestu lat właściwie zajmuję się jakby, jakby takim, takim czymś, co się nazywa architekturą, bo właściwie co po nas zostanie? Po nas zostaną tylko budynki, które może przetrwają, jak je wcześniej nie, nie usuną. Ale my, miejmy nadzieję, że takie kościoły, które, które mają w sobie tyle różnych dzieł, a same są dla mnie dziełami, bo architektura gotycka to jest no, szczyt wszystkiego, po prostu, co, co człowiek mógł stworzyć. Przy takich technologiach, jakie teraz mamy, to właściwie nie wiem, czy, czy dorównujemy w małym stopniu temu, co, co historia pozostawiła. Także uwielbiam to. I tam tutaj jest jeden taki rysunek, znaczy może jeden z rysunków, wnętrze kościoła gotyckiego na, na podwalinach romańskiego w Olkuszu, gdzie są jedyne organy renesansowe w Polsce. I miałem taką ucztę, gdzie byłem powiedzmy tydzień na plenerze i przez tydzień słuchałem organów, gdzie pani z Akademii Wrocławskiej ćwiczyła do południa, a po południu organista który tam pracuje, a jeździ po Polsce, no nie tylko po Polsce, z, z koncertami. Także proszę Państwa, przebywać w takiej przestrzeni i mieć takie, takie coś, to po prostu i Bach, i, i, i cała reszta spuścizny jakiejś no, organowej jest, no to życzę Państwu, żebyście przeżyli coś takiego.
Uwiecznione na rysunkach i grafikach zarysy katedralnych konstrukcji to dzieło oczu, ręki i fotograficznej wręcz pamięci profesora, gdyż całego gabarytu katedr nie da się na zdjęciu uchwycić z żadnej perspektywy.
Wiadomo, że w kościołach jest dosyć zimno, także rysuje się tylko latem i, i, i wczes-, późną wiosną albo, albo wczesną, wczesną jesienią. Także po prostu no, kiedyś tutaj jeszcze, jeszcze wrócę i, i zrealizuję tą rzecz, bo myślę, że ten kościół też jest wart tego, żeby, żeby go sobie zapisać. A takie mierzenie się z tą architekturą to jest o tyle fajna sprawa, że, że właściwie ja poznaję to zjawisko i przez to, że ja, że ja to poznaję dogłębnie, tak, to układam sobie to wszystko tak, że, że właściwie jakbyście to posprawdzali, to wszystko się zgadza, bo taki Kościół Bożego Ciała, który jest na, na ostatniej ścianie, to tam jest osiemnaście ołtarzy. Także wszystkie ołtarze był, jakiś tam człowiek był w trakcie mojego rysowania i żeśmy liczyli po kolei wszystko. No i, i zgadzało mu się.
Andrzej Wampa-Karbiński, z Wieliczki rodem, to z kolei hojnie przez muzy obdarowany człowiek wielu pasji. Muzycznej i fotograficznej, a do tego dochodzą konserwacja dzieł sztuki, design, pisanie tekstów między wierszami, organizowanie wydarzeń związanych z kulturą i sztuką, poezja oraz archeologia. To ostatnie zajęcie sprawia, że jego życie i sztuka są nieustanną podróżą. Lubi czuć wiatr na twarzy. A na coś pośredniego między wernisażem i finisażem przyjechał prosto z Austrii, gdzie mieszka.
Proszę mi wierzyć, tu nie ma żadnego Photoshopa w tych moich pracach. Ja tak widzę świat i tak fotografuję. Dlatego mówię to, bo zdarzyło mi się na jednej wystawie w dwa tysiące piętnastym roku. Wisiały tam moje prace i tam taki fajny akt wisiał i tak obserwowałem taką grupę młodych ludzi i ja mówię, chodź dalej, bo tu nic nie widać. I tak oglądając ten akt, ja mówię, no chodź dalej, chodźcie dalej, tu, tu nic nie widać, nie? To jest wszystko nieostre i zaręczam Państwu, że w tej nieostrości znajdziecie to, co trzeba, trzeba tylko chcieć i wyłuskać. Co do prac, no, no nie mam dużo, że tak powiem, do opowiadania. To jest to, co, to, co ja czuję, to, co ja widzę. Pozazdrościłem kiedyś świetnym malarzom. No, na przykład, no, nie powiem, że nie, nie potrafię malować, ale nie potrafię malować tak, jak robią to świetni malarze tutaj też obecni. I pozazdrościłem i, i staram się na przykład w niektórych pracach, one są bardzo malarskie, prawie jak obrazy, nadrobić to, czego nie potrafię pędzlem.
Robię to obiektywem. Mam nadzieję, że mi się udaje.
Nie bez powodu w folderowym tekście artysta i archeolog przypomniał cytat z Małego Księcia. Zaiste w katedralnych dziełach obu przyjaciół szukajmy tego, co jest najważniejsze i niewidoczne dla oczu.